Witam, dzisiaj start Kościerzyna, gravel. Jest ten dworzec P K P, nie wiem jak to też nazwać, P K S, może nie P K S, bo to chyba takich nazw już teraz nie ma, w każdym razie dworzec autobusowy. Troszeczkę na południe, mm, kierunek Sycowa Huta, yy, Łubiana, później już tak bardziej właśnie zdecydowanie na północ, Stężyca, yy, i Gołubie i stamtąd już na południe do Kościerzyny. Także ponad pięćdziesiąt kilometrów myślę, że będzie, także mam nadzieję, że będzie fajnie. Jedziemy. No, wyjazd z dworca jest ładny, bo mamy ścieżkę rowerową. No, tu w lewo Łubiana Matejki. No proszę, Jodłowa ulica już jest tutaj. I przejeżdżam właśnie pod drogą krajową dwadzieścia. Tu ulica Jodłowa, koniec już Kościerzyny, zaraz tutaj będzie widać drogowskaz. Tutaj mostek, rzeczka Wierzyca. Tam po lewej widać wiadukt kolejowy. I tutaj skręt w drogę leśną. Nawet jest szlak rowerowy czarny na drzewie. Tu ponownie przecinamy rzeczkę Wierzycę. No tutaj akurat fajny widoczek, jezioro Wierzysko w dole. Objeżdżamy je tak jakby trochę od południa. No tu ostrożnie, bo przecinamy dwieście czternaście, drogę wojewódzką. No tutaj jest takie rozwidlenie jeszcze niewidoczne. Tu po lewej taka polana wycinka, może będzie też szkółka. Tu w prawo idzie droga. Ten ładny szut idzie prosto, ale my tu skręcamy w prawo. Po lewej jezioro chyba Okrężne się nazywa. Nie wiem, czy teraz tutaj jest prywatne, czy to droga tak wiedzie przez podwórko. Zaraz się może dowiem. Oj. Tu wyjechałem, wyjeżdżam z lasu. Pojechałem prosto, bo tak mi pokazywała droga. Tak sobie zrobiłem ślad. Bardzo mili ludzie. Pan powiedział, że proszę bardzo, można przejechać. No ale niestety droga jest prywatna. Posesja prywatna, więc jedziemy tu. No i proszę, ładnie wlatujemy. Jest info na drzewie, niebieski szlak. I pieszy, i rowerowy. Tu mamy kolejny drogowskaz, Sycowa Huta, dwa i pół kilometra. I na drzewie, i kamień. Proszę, jaki piękny, długi, leśny, prosty odcinek. Po prostu dojazd pożarowy osiem. Właśnie jest takie rozwidlonko. A Sycowa Huta półtora kilometra, dojazd pożarowy osiem. No i tutaj dojazd pożarowy ósemka doprowadził nas do Sycowej Huty. Przecinamy asfalt. Tutaj taki uroczy rzeczko, przesmyk pomiędzy jeziorkami.
Tutaj ośrodek Kormoran, tam w oddali widać jezioro Sodomie. Tutaj z końcem ogrodzenia ośrodka. Kormoran w prawo. O, właśnie tu jest okazja trochę zobaczyć jeziorko w Sodomie. Tak, proszę, pięknie. Sporo asfaltu żeśmy ominęli. W każdym razie już teraz jesteśmy na asfalciku. No i zjeżdżamy do Łubiany. Mamy Łubiana, tutaj rzeczka Pilica, Łubiana. No właśnie chciałem przejechać koło zakładów Lubiana, zakłady porcelany. No i ta uliczka z Łubiany Rzemieślnicza kończy się tutaj taką ścieżyną, ale tu już w zasadzie słychać drogę krajową dwadzieścia. No i proszę, taki tutaj mamy wlocik na krajową dwudziestkę. No tutaj zaraz jest ścieżka po prawej stronie, więc tylko sto metrów. Krajową dwudziestką, no jest ruch, więc ciężko było się tutaj dostać. I tutaj skręcić możemy sobie na ścieżynkę. I tu ulica Rzeczna. Krajowa dwudziestka biegnie do góry. Jest już równolegle do niej też ścieżka rowerowa, ale my tu skręcamy w prawo. Faktycznie ta rzeczka też wygląda tak prywatnie. Rzeczka Pilica, przed rzeczką Pilica skręcamy w prawo, w dojazd pożarowy pięć. Tu nam piątka skręca, więc też skręcamy. Zatrzymamy się na razie dojazdu pożarowego pięć. Trzymamy się piątki, tu piątka, tu jest drogowskaz Miejsce Pamięci Narodowej. Tutaj jednak jedziemy obszar Natura dwa tysiące Rynna Burzycy. Ta piąteczka tutaj nas cały czas pięknie prowadzi. No i tutaj po paru ładnych kilometrach kończy się chyba dojazd pożarowy. Jest oczywiście jeszcze piątka na drogowskaz był, ale to już jest jakiś ala asfalt, nie, płyty. Przed chwilą jechała ciężarówka. No tu po lewej widać skały piachu, także to żwirownia. No i chwilka asfaltu, kierunek Korne. Lekko w lewo, za chwilę przy krzyżu w prawo. No a teraz będzie parę kilometrów asfaltem. Kierunek Stężyca. Wyjeżdżamy z Gostomie. Tutaj taki skręt, zobaczymy troszkę inaczej, żeby nie cały czas asfaltem. Bardzo fajna, polno-leśna droga. No proszę, jaki fajny wiejski przejazd. Koniki, kózki się pasą Parzęce. No i tak właśnie przez miejscowość Parzęce tutaj wjeżdżamy do Stężycy.
No tu przed tablicą, gdzie jest drogowskaz Szymbark, w lewo, to skręcamy w lewo. I tu zaraz na wysokości po lewej mamy lustro, tu w prawo, numerek sześć A, w prawo i zaraz w lewo. Tu na wyjeździe ze Stężycy kończy się asfalt. Odbijamy w prawo. No i tutaj, o, krzyż, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok, czyli no sporo, blisko pięćdziesiąt lat. Od krzyża już będzie, myślę, do Gołubia leśne drogi. No tutaj wylatujemy, przystanek Uniradze to się nazywa, yy, cmentarzysko kurhanowe. Przed tablicą Uniradze w prawo, jedenastka, dojazd pożarowy jedenaście w tej chwili. No tu krótko jedenastka, bo jedenastka prowadzi prosto, a tu skręcamy w lewo. No i od tego zjazdu z jedenastki skrętu jesteśmy na czarnym szlaku. Bardzo fajna, fajny też odcinek. Akurat tutaj zjazd. Mestwin. No i znowu asfalcik. No jest ścieżka rowerowa. No w prawo, gdyby tu pojechać, można by było jechać do, dojechać do jeziora Dąbrowskiego. No ale musiałbym je objeżdżać wtedy od południa, a ja je chcę objeżdżać od północy. No i tutaj możemy sobie zjechać właśnie zaraz w prawo, objeżdżać od północy jezioro Dąbrowskie, tu w prawo. Gdyby była zamknięta, ponieważ tam jest brama ośrodka, jest ośrodek, gdyby była zamknięta brama, można zrobić pętelkę taką. I tu, tu by można było skręcać. Północna zatoczka jeziora Dąbrowskiego. Proszę, tutaj przejeżdżamy koło kąpieliska. No i tutaj stąd wyjechałem, wyjeżdżamy. Tu jest takie napisane, bo to jest ogrodzone, więc że to jest od dziesiątej do osiemnastej pewnie otwarte. A tak właśnie już wygląda droga wokół jeziora Dąbrowskiego. Wokół, powiedzmy może w tym miejscu jestem akurat na południowo-wschodniej stronie. No tu przed znakiem drogowym ślepa w lewo, lekko odbijamy. No tutaj nie wiem teraz, czy to dotyczy tylko tego, czy tutaj całej drogi. No więc tutaj mamy to Kaszuby Treehouse, ale tam teren prywatny, więc jedziemy tu. No i tu wjeżdżamy, a tu drogowskaz Wichrowe Wzgórze, to było tam, gdzie właśnie były znaki prywatności, więc nie jechałem tam. No tutaj przed wlotem, tam jest miejscowość Skorzewo. No i fajnie, bo jest wiadukcik pod torami wzdłuż torowiska.
Fajna droga, raz kocie łby, trochę szutr. Teraz tutaj jezioro Wrzecionek. No tu uważnie, bo tutaj mamy taki bruczek. Akurat tablica Wrzecionek, ulica i tu trzeba przejechać przez tory. Tu fajnie, bo tutaj znowu przejeżdżamy przez starym wiaduktem nad torami. Zobaczcie, tak fajnie, malowniczo w tym sensie. Kościerzyna wybudowanie. Tutaj kolejny przejazd nad torami, po prawej droga krajowa dwieście czternaście, żeby w nią nie wjeżdżać. Wiadomo, tu skręcamy w ulicę Gwiezdną. I zaraz płytami ją w dół. No i proszę, mamy taki fajny, fajną drogę, szlak przy torach, torowy szlak, kolejowy szlak. No i tak wjeżdżamy zaraz do Kościerzyny. Na końcóweczce wlatujemy przy Kościerskiej Ośrodek Sportu i Rekreacji, Kosir. Także już tyle na koniec. Tutaj akurat stadion lekkoatletyczny, wcześniej piłkarski. Także finito.